Stay in Flow, czyli pozostań w ruchu, taka nalepka znajduje się z przodu na tym samochodzie. Black 80 Avant jest to projekt Artura, który jest współzałożycielem naszego projektu oraz jego dziewczyna Natalia, którzy razem rozwijają ten samochód.
Siema.
Witajcie.
Siema, Marcinku.
Powiedzcie coś o tym samochodzie. Ma już on prawie 30 lat.
Dokładnie 26.
Powiedzcie, dlaczego akurat się tutaj znalazł w naszym programie.
Od zawsze marzeniem był Golf 2. Niestety na polskim rynku ciężko znaleźć jakiś dobry egzemplarz. Już przeszukując różne oferty samochodów, natknąłem się na 80, byłem jedną, drugą oglądać. Coś w nich nie było takiego, żeby mnie tam pociągnęło w tą stronę. I któregoś dnia po prostu przeszukując znowu dalej ogłoszenia Golfa, wszedłem dokładnie w Audi. No i ta właśnie 80 przyciągnęła moją uwagę.
Jakie modyfikacje w niej zastosowałeś? Co zrobiłeś w niej, że jest wyjątkowym samochodem?
No co, no na pewno zderzak przedni, który znawcy, podkreślam znawcy, często gęsto hejtują. Hejtują go z tego powodu, że do oryginalnego zderzaka została dołożona dokładka od Toledo jedynki Magnum. Dołożone w tak zwane kanarcy z karbonu. Została przełożona tablica ze środka na bok. Ogólnie przyciemniony przód. Naklejka, która się rzuca w oczy. Felgi szesnastki. Zależało mi na jakimkolwiek komforcie, ale dobre trzymanie jest. Obniżone auto o minus 60 od serii. Wszędzie poliuretany pozakładane. Tył też się trochę zmienił, ale o tyle nie chcę rozmawiać, nie chcę się przyznawać w ogóle do tyłu, także. No w środku też dużo zmian. Natalka dużo mi pomagała. Został założony fotel kubełkowy, pełny, sztywny, dołożone pasy szelkowe. Z tyłu zostały wyrzucone fotele. Zamiast foteli została włożona rozpórka, żeby sztywność nadwozia zachować jakąkolwiek.
Do tego sprzęt grający Magnata, dokładnie subwoofer, wzmacniacz też Magnata, wszystko inne jest na Pionierze, plus radio JVC. Do tego została też dołożona kierownica eskowa. No, ogólnie wyróżnia się z tłumu.
Mhm. Powiedz coś o hamulcach.
Hamulce zostały też od oryginału wyrzucone, zostały włożone od dokładnie zaciski od V6, od 2.8. Do tego dołożone tarcze, nacinano wiercone, wentylowane. Tarcze są niespotykane, bo w środku zamiast poprzecznych wentylacji są założone pod ukosem, przez co się lepiej chłodzą. No i hamowanie jest o wiele lepsze od oryginału. Jest to odczuwalne i zauważalne przede wszystkim.
Powiedziałeś, że felgi to szesnastki, a co to za model?
Proline Racing, model dedykowany do Citroena DS2, DS3. Co zostało zrobione, no to z przodu został delikatny naciąg założony, tył został 205, także delikatny balonik z tyłu jest. Do tego zostały wentle chromowane założone, dekle pomalowane, nakrętki na wentyle w kształcie bomb, jak ja to się śmieję. I ogólnie trzymanie auta jest o wiele, wiele lepsze jak oryginał.
Czekaj.
Pytałeś też o zewnętrzny wygląd auta. Chciałbym, żeby tutaj właśnie Natalka się wypowiedziała na temat wyglądu auta, bo też dużo przy nim robiła od samego początku. Natalia?
Myślę, że zacznę od naklejki, która właśnie tutaj z boku jest. Pomysł na tę naklejkę narodził się właśnie z pomysłu na białą osiemdziesiątkę, na której miała być szara naklejka lub biała perła. Ale że mamy czarną, więc została czarna matowa naklejka. Miał być to hokej przechodzący na tył samochodu. Pomysł na hokej właśnie przerodził się na częściowy wzór kamei, który jest wzdłużnie na aucie, centralnie nad progiem. Jeżeli chodzi o następne naklejki, jest Stay in Flow, o którym mówiliśmy na początku filmu, a także Chill Driver i właśnie nasz Tuning Time.
Okej. Czym usuwacie zbędne naklejki? Jednym słowem, czym czyścicie?
Moim ulubionym sposobem na usuwanie naklejek, zbędnych naklejek, jest nałożenie na naklejkę kremu, odczekanie i schodzi idealnie po prostu.
W każdym odcinku pytam się o to, czym Właściciele swoich aut czyszczą samochody. Powiedzcie wy, czym wy czyścicie swoją 80.
Polerowanie samochodu, jak robimy na przykład, używamy Cifu, najlepiej ze szczotką ryżową.
Do ściągania owadów.
Zobaczcie, jaki jest ładny efekt. Zobaczcie, jaki ładny jest efekt. Subskrybujcie.
Subskrybujcie nasz kanał, komentujcie, lajkujcie i do zobaczenia w następnym odcinku Tuning Time.